Hej, hej, tu Danusia z Pasji Danfi. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób wykonuję moje lilie, które przeznaczone są do kartek. Aby wykonać lilię, potrzebujemy jednego kwiatka wyciętego z foamiranu. Ja swoje wycinam za pomocą wykrojnika Lady E Design Poinsettia. Oprócz tego potrzebujemy jeszcze marker. Ja mam taki, którym można pisać na płytach, on się nie zmazuje i to też dobrze służy pisaniu, rysowaniu po foamiranie. To, co narysujemy, zostaje na piance. Poza tym, by nadać kolor, to używam do tego kredki Bambino. By ją rozprowadzić, potrzebuję chusteczkę. Przyda nam się również do modelowania gąbka, jakieś narzędzie, którym będziemy mogli sobie przytrzymać kwiatek, gdy będzie na żelazku i którym będziemy mogli również go nieco wymodelować. I w zasadzie to wszystkie narzędzia, które potrzebujemy. Jeszcze dodamy do tego pręcik, no i wiadomo, żelazko i klej. Tak więc zaczynamy pracę nad naszą lilią. Kwiatek mamy wycięty, więc jako pierwszy element trzeba zrobić charakterystyczne dla lilii kropki na każdym z płatków. Robi się to szybciutko. O. Każdy sobie może wybrać sposób, jaki mu odpowiada. Wystarczy. Następnym krokiem będzie nadanie koloru naszym płatkom, żeby nie były za bardzo białe. Dlatego też za pomocą kredki Bambino i chusteczki naniosę kolor na płatki.
Na chusteczce znajduje się już pigment. Teraz każdy z płatków zginam na pół, opieram go na palcu wskazującym i miejsce właśnie tego zgięcia maluję pigmentem z kredki. Możecie oczywiście wykorzystać do tego również tusz bądź też pastele. Czym komu wygodniej się maluje. Ja lubię kredki Bambino i jakoś tak przy nich najbardziej obstaję. Jeszcze został mi ostatni płatek. O, i mam gotowe. Mogę również środek pokolorować na kolor zielony. Teraz przyszła pora, by zacząć modelować, nagrzewać nasz kwiatek. Ustawię sobie żelazko. Już się nam nagrzało. I teraz kwiatek przykładam tą pomalowaną częścią do żelazka, dosłownie na moment. I kiedy już płatki nam się wygną i nam odpadnie kwiatek od żelazka, to jest koniec naszej pracy. W tym momencie każdy płatek zginam na pół i mocno go roluję. Staram się nawet jak gdyby wydłużyć nieco jego końcówki. I jeszcze zostały mi dwa płatki. I tak to wygląda. Żeby żelazko mi nie przeszkadzało, usunę je sobie na bok. Nie będzie już nam potrzebne. Natomiast przygotuję już sobie pistolet, który za chwileczkę będę używała. Zanim go jednak użyję, wymodeluję płatki. Delikatnie rozciągam, a następnie na palcu wskazującym odginam je do tyłu i znowu delikatnie roluję i podkręcam o w ten sposób. O. Jeszcze raz pokażę. Rozciągam na środku, następnie odginam końcówkę płatka do tyłu i wyginam.
Naciągam i wyginam. To po prostu są prawie dwa ruchy. I mam gotowy kwiatek praktycznie. O, bo widać lepiej. Mogę jeszcze poprawić to nieco, albo nawet paznokciem kciuka wygiąć jeszcze bardziej. Teraz posłuży mi podkładka, już taką mam trochę zniszczoną, i na środku sobie naciskam, tak żeby płatki mi się podniosły nieco ku górze. W zasadzie kwiatek mam gotowy. Teraz pora przyszła na przyklejenie pręcików. Ja mam cztery pręciki podwójne. Zginam je na pół i by później mi dobrze przechodziły przez dziurkę, mocno skręcam końcówkę. Teraz robię dziurkę. Mogę to zrobić za pomocą takiego szpikulca jak mam, ewentualnie bardzo fajna jest też wykałaczka bądź też patyczek do szaszłyków. Robię to na podkładce i staram się, by ta dziurka była dosyć duża. Ona nie musi być jakaś taka artystycznie wykonana, bo nie będzie jej widać. O, jeszcze może troszeczkę, więc targam sobie tutaj. O, może przybliżę. I teraz przez tę dziurkę przeciągam moje pręciki. O, w ten sposób. Nie do końca, tylko troszeczkę. Wyrównam je sobie jeszcze. O. I teraz muszę nanieść klej. Nanoszę go dookoła naszych pręcików.
Chwytam za pręciki, odwracam kwiatek do góry, żeby mi się łatwiej go chwytało i teraz staram się tak uchwycić pod spodem końcówkę kwiatka, żeby wszystkie płatki miały kontakt z klejem. I to w zasadzie jest wszystko. Teraz sobie tylko go płatki delikatnie wymodeluję. O, chwilę to potrwa i mogę jeszcze raz powyginać płatki pod spód ich końcówki, żeby jeszcze bardziej to, co stworzyliśmy, przypominało nam lilię. O, i kwiatek jest w zasadzie gotowy. Można później sobie poodcinać te zakończenia, żeby łatwiej później kwiatek się nam komponował na kartce. Jeżeli chodzi o kwiatki do kartek, pamiętajcie o tym, że one nie muszą być identyczne jak te w naturze. One mają je tylko przypominać. Mam nadzieję, że ten krótki film pokazał Wam, że wykonanie lilii nie jest trudne. Jest to kwiatek, który bardzo ładnie w kompozycjach wygląda. Liczę na to, że już wkrótce pochwalicie się w swoich pracach właśnie tego typu kwiatkami. Do zobaczenia w następnym filmie.